Chyba wszyscy w tym kraju nad Wisłą zadają sobie jedno pytanie. To jest, mam na myśli ludzi porządnych, wrażliwych, uczuciowych, empatycznych, których gnębi bez przerwy jedna kwestia i drapią się po głowie. Mianowicie, dlaczego wszystkie związki Dody muszą się tak tragicznie kończyć? Ile by ich nie było. To są Majdany, Nergale i całe zastępy innych, a w dodatku sprawy kończą się wielkimi medialnymi skandalami. Temat nareszcie podjął kapitan Robert, prezes Nautilusa, człowiek o wielkim sercu, który nigdy nie pozostaje obojętny na ludzkie cierpienie.
Współczuję, bardzo jej nawet współczuję, mimo że ona tam robi różne rzeczy, ale jej współczuję. Ciągle nowi kochankowie, nowi, wiesz, nowe przygody, no, nie może się zatrzymać.
No więc właśnie, kapitan bardzo lubi Dodę i jej piosenki, chociaż ma pewne zastrzeżenia co do ich tekstów.
Ale w tych tekstach też jest taka, no, brak duchowości.
A konkretnie chodzi o to, że za mało szerzą wiedzę o reinkarnacji. A to jak na ironię właśnie sprawy karmiczne wydają się być problemem Dody.
Jej kolejne nieudane związki mogą też wynikać z tego, kim ona była w poprzednim wcieleniu. To nie tym ostatnim, ale jednym z tych ostatnich. Bo to nie jest tak, że idzie, ty dzisiaj jesteś bydlakiem, następne wcielenie i już dostajesz wypłatę. Nie, to może być ileś tam odcinków dalej.
A więc Doda musiała być jakimś bydlakiem i to mogło być setki lat temu. Ona też może tego nie pamiętać i ponosić teraz za to karę, no ale to jest właśnie piękne w reinkarnacji. Co jest jeszcze piękniejsze, że będzie cierpieć długo, długo w następnych życiach, bo kapitan odnosi się do obecnej wojny medialnej, potężnej, z jednym z jej niedawnych mężów.
I najpierw się spletli w jakimś, nie wiem, uczuciu, tak? Domyślam się. Teraz nienawiści. Dwa uczucia są bardzo bliskie siebie i bardzo szybko mogą przeskoczyć jedno w drugie. I jeżeli całe to życie swoje na przykład zamienią w taką wojnę potężną, to to się nie skończy w momencie, kiedy się znajdą w krainie światła.
Innymi słowy, kiedy wojująca Doda i jej kolejny wojujący ex dotrą już do krainy światła, to będzie tam na nich czekał głęboki mrok.
Ludzie, którzy kroczyli na taką wojnę, zawiązują tak zwaną więź karmiczną. To znaczy, że oni w momencie przejścia do krainy światła też będą siebie nienawidzieć. A potem będzie im zaproponowane pewne wypalenie tej karmy w postaci kolejnego życia. Mogą być na przykład, wcale nie muszą być kochankami czy coś, to może być brat i siostra. Tak. To jest jakiś mechanizm niesamowicie sprawiedliwy.
Sprawiedliwy i piękny, bo może się okazać, że wasze ukochane rodzeństwo to właśnie wypalanie karmy za poprzedni paskudny związek, a w nowym życiu i tak lepszego nie znajdziecie. Przy okazji wielka frajda dla tych, którzy nienawidzą Dody, że nawet w krainie światła nie wyjdzie ze swoich partnerskich problemów. No chyba, że w przyszłym wcieleniu przestanie do cholery śpiewać.